wciąż wracasz do alkoholu. I pokażę Ci, dlaczego żaden z tych powodów nie ma zupełnie sensu. Stres, klik. Weekend, klik. A kiedy ta kontrola znika, to Ty masz się wstydzić. Moja ciocia ma dziewięćdziesiąt trzy lata i do obiadu codziennie pije wino. Wiesz, co najbardziej mnie zaskoczyło, kiedy przestałem pić alkohol? Że to, co miało być dla mnie chwilą relaksu po ciężkim dniu, tak naprawdę zabierało mi ten relaks. Miał być jeden kieliszek wina, żeby się odprężyć, a kończyło się na całej butelce, a czasem jeszcze na czymś mocniejszym. Zamiast zrobić coś dla siebie, czy po prostu położyć się wcześniej spać, siedziałem do późna, a rano zamiast świeżości i spokoju i tego relaksu czułem zmęczenie, mało energii, rozczarowanie, czemu znowu to zrobiłem. Może to znasz. Ja znałem aż za dobrze, przez dwadzieścia pięć lat. Dopiero kiedy zrozumiałem, jak alkohol wpływa na mój mózg, wszystko kliknęło. Zrozumiałem w końcu, że to nie ja byłem problemem. Problemem jest ten mechanizm, który sprawia, że ta trucizna udaje przyjaciela. I kiedy zobaczysz to jasno, to wolność staje się naturalna, a nie wymuszona. Dzisiaj rozbiorę na części sześć powodów, przez które ty, mimo że ogarniasz swoje życie, to wciąż wracasz do alkoholu. I pokażę ci, dlaczego żaden z tych powodów nie ma zupełnie sensu, kiedy spojrzysz na niego bez iluzji. Ja jestem Marcin, jestem twoim coachem trzeźwości. Prowadzę ten podcast Wybity z Orbity oraz kurs Wyjście z Orbity, gdzie pomagam ludziom takim jak ty odzyskać klarowność, spokój i wolność bez poczucia wstydu i bez poczucia, że coś tracą. Powód pierwszy. Piję, bo to mnie relaksuje. Brzmi zna- znajomo dla ciebie? Ciężki dzień, dzieci w łóżkach, wreszcie chwila ciszy. Należy mi się. Otwierasz wino. Tylko jeden kieliszek. Mimo że rano mówiłeś sobie, że dzisiaj nie pijesz. Część ciebie wierzy, że to będzie tylko jedna lampka. Ale gdzieś głębiej wiesz, że na tym się nie skończy. Jeszcze nigdy się nie skończyło. Jeszcze zanim weźmiesz ten pierwszy łyk, już w momencie, kiedy nalewasz to wino, czujesz w ciele taki znajome ciepełko, znajomy dreszczyk oczekiwania. To nie jest sam alkohol go powoduje, tylko to twój mózg, który uruchamia już system nagrody i kojarzy tą sytuację z ulgą. To jest dokładnie jak z cytryną. Wystarczy pomyśleć o dużej, soczystej cytrynie, a już leci ci ślina. Tylko tutaj zamiast śliny pojawia się dopamina. I po pierwszym łyku pojawia się to złudne wrażenie spokoju, które potem już nie wraca. Ale to nie jest żaden spokój, to tylko reakcja chemiczna, którą mózg myli z ulgą. Na moment wszystko wydaje się prostsze. Problemy jakby bledną, przestają cię zupełnie obchodzić. Ale to nie dlatego, że one zniknęły, tylko dlatego, że ta chemia na chwilę odcina, odcina cię od emocji. I właśnie wtedy, w tym momencie znikają już wszystkie postanowienia. One są już bez znaczenia.
Ale to napięcie, które miałeś, nie znika. Ono zostaje przykryte, tak jak brud pod dywanem. I potem wraca. I to z odsetkami. Rano mgła, mało energii, obietnice, że od jutra inaczej. Gdzie ten relaks? No nie ma go. Ta chwila ulgi, którą miałeś, to, to nie magia alkoholu, to próba wyciszenia napięcia, które wywołał w tobie właśnie sam alkohol. A ten prawdziwy stres, który masz, on zostaje. Zadania, presja, dzieci, projekty, problemy. Nic z tego nie znika. Tylko ty masz w sobie mniej siły, żeby sobie z tym radzić. I potrzebujesz jeszcze więcej alkoholu, tak myślisz. Prawdziwy relaks nie potrzebuje etanolu. On potrzebuje ciszy w głowie, a nie procentów w kieliszku. I ten spokój wraca, kiedy przestaniesz w końcu dolewać tej oliwy do ognia. Wyobraź sobie, że wracasz do dniu po długim, ciężkim dniu. Jesteś zmęczony i zamiast otwierać piwo czy wino, zaparzasz sobie aromatyczną herbatę. Taką naprawdę na wypasie, z miodem, z kardamonem, z goździkami, z plasterkiem pomarańczy. Ten zapach zaczyna wypełniać kuchnię, a w twojej głowie robi się trochę spokojniej. Siadasz na chwilę, nic nie musisz robić. Nie skrolujesz telefonu, nie nadrabiasz. Masz po prostu dziesięć minut dla siebie. Zasługujesz na tą chwilę relaksu. Tego prawdziwego, a nie tego sztucznego z butelki. A może zamiast siedzieć, wychodzisz z domu. Kwadrans spaceru nawet po twoim własnym osiedlu potrafi więcej niż kieliszek czegokolwiek. Ciało rozładowuje napięcie, myśli się porządkują. Albo szybki bieg, trzy kilometry, bez celu, bez żadnych ambicji. Tylko po to, żeby poczuć, jak wraca ten oddech, puls i życie w ciele. A jak na dworzu leje i wieje, to zostań w domu, zgaś górne światło, zapal lampkę, włącz muzykę, która cię uspokaja i zamiast procentów wlej w siebie trochę ciszy i trochę spokoju. Tylko tyle. I aż tyle, jak mawia mój kolega. To są małe rzeczy, ale jeżeli dasz im szansę, jeżeli dasz sobie szansę, to w końcu zadziałają. Twoje ciało nie potrzebuje alkoholu, żeby się rozluźnić. Ono potrzebuje, żebyś na to pozwolił. I są lepsze metody. Krótko mówiąc, jeżeli alkohol był twoim sposobem na relaks, to tak, jakbyś próbował gasić pożar benzyną. Ulgę czujesz tylko dlatego, że chwilowo podlewasz to pragnienie. Ale alkohol go tak naprawdę nie gasi, tylko je wzmacnia. Prawdziwy spokój zaczyna się wtedy, kiedy nie ma już czego gasić. Okej. Powód numer dwa, który wciąga większość z nas, to ten moment, kiedy zaczynamy wierzyć, że alkohol to część normalnego życia.
Przecież nie rodzimy się z myślą, że wino to jest spokój, whisky to klasa, a piwo to luz i sport. Tego nikt nie ma w D N A. To jest coś, co nam wgrano przez lata. Przez reklamy, przez filmy, przez billboardy na drodze do pracy, przez wszystkie imprezy rodzinne. Przekaz prosecco o siedemnastej, bo zasłużyłaś. Piwko po pracy, bo wszystko jest dla ludzi, bo nawadnia. I zanim się obejrzysz, wchodzisz w dorosłość, alkohol staje się jak subskrypcja na to, żeby czuć się normalnie. Staje się czymś jak aplikacja, która jest zawsze dostępna do każdej okazji, którą włączasz. Stres, klik. Weekend, klik. Awans, ślub, pogrzeb, czwartek, poniedziałek, klik. Wiesz, co jest najzabawniejsze? Że alkohol to zawsze ta sama substancja, niezależnie od etykiety. Etanol w winie, w piwie, w whisky, w biopaliwie do kominka, w dodatku do benzyny to dokładnie ten sam związek chemiczny. Różni się tylko opowieść. Wino – romantyzm. Whisky – siła i wyrafinowanie. Piwo – luz i sport. Gin – styl. A to wszystko to ta sama trucizna, tylko w innym szkle, w innym opakowaniu. Co możesz zrobić? Zacznij rozbierać reklamę na czynniki pierwsze. Zobacz, co próbują ci sprzedać. Emocje, status, przynależność. Żadna reklama nie pokazuje, jakie są skutki tego alkoholu, jakie są prawdziwe skutki. Ktoś śpi pod stołem, ktoś żyga. <laughs> A potem spytaj siebie, czy naprawdę do tego potrzebuję alkoholu, czy po prostu kupiłem tę narrację. Zmień rekwizyt, nie zmieniaj kontekstu. Spotkanie z przyjaciółmi, weź coś w ładnym szkle, bez procentów. Nikt nie musi zauważyć. A jak zauważy, to nie musisz się tłumaczyć. Stres? Zamiast butelki dziesięć minut światła, dziesięć minut spaceru, kilka głębokich oddechów. Nagroda? Idź na masaż, weź sobie kąpiel, miej jakiś kontakt z drugą osobą, z przyjacielem. To naprawdę działa i nie ma po tym kaca. A jeżeli chcesz mi pomóc stworzyć pozytywny zakątek internetu, to kliknij subskrybuj i zostaw lajka. Niech algorytm wie, że można gadać o trzeźwości bez nadęcia, bez wstydu i warto o tym gadać. Powód numer trzy, który trzyma ludzi w orbicie alkoholu latami, to przekonanie, że ze mną jest coś nie tak. Dlaczego inni potrafią, a ja nie? Znowu zawaliłem. Może po prostu jestem słaby. Pamiętam pewien poranek jak dziś. Siedziałem pod prysznicem. Wczoraj miał być tylko jeden kieliszek, a było dużo więcej. Obiecałem sobie, że tym razem wytrzymam miesiąc bez alkoholu. Minęły dwa dni i znowu ta sama myśl, która przyszła jak zimny prysznic. Co jest ze mną nie tak?
Tylko że tak naprawdę nic. Tak samo jest z tobą. Nie jesteś wadliwy, nie jesteś słaba. To nie ty jesteś problemem. Próbują ci to wmówić. Tu system jest zaprojektowany, żebyś właśnie tak się czuł. System, który mówi: wypij, zasługujesz, ale pij odpowiedzialnie. Wypij, bo tak wszyscy robią. Wypij, bo przecież kontrolujesz. A kiedy ta kontrola znika, to ty masz się wstydzić, bo pić trzeba umieć, bo to jest dla mądrych i mocnych ludzi. Masz wierzyć, że to z tobą jest coś nie tak, że nie masz charakteru, że nie masz siły woli. Ale to jest nieprawda. To tak, jakby winić się za to, że nie umiesz umiarkowanie zażywać heroiny. Alkohol też jest narkotykiem, który zabija więcej ludzi niż heroina. To nie charakter decyduje, tylko biochemia i mechanizm uzależnienia. Ja przez wiele lat wierzyłem, że muszę się naprawić. A prawda jest taka, że nie było czego naprawiać, że to nie ja byłem zepsuty. Zepsuty był program, który miałem wgrany w głowie. Zepsuta była moja relacja, którą miałem z alkoholem. I zepsuta była kultura, która tą relację wspierała. Bo w naszej kulturze, jeżeli nie pijesz, to jesteś dziwny. A jeśli pijesz, mimo że wewnątrz cierpisz, to jesteś normalny. A jak nie pijesz, to masz problem, nie ogarniasz. Brzmi absurdalnie, ale właśnie tak działa ta iluzja. Wielu ludzi trafia do lekarzy, do terapeutów, do grup wsparcia i słyszy: masz problem, jesteś alkoholikiem. I w tym momencie dzieje się coś niebezpiecznego, bo zaczynasz wierzyć, że to ty jesteś problemem, a nie ta substancja, ten narkotyk, który manipuluje twoim mózgiem. I wtedy nawet jeżeli chcesz przestać, to masz w głowie: przecież jestem alkoholikiem, jestem już zepsuty, taki już jestem. I wracasz, bo system wbił ci do głowy, że nie da się inaczej. A prawda jest taka, że da się. Nie jesteś uszkodzony, nie potrzebujesz naprawy, potrzebujesz zrozumienia mechanizmu, nowej perspektywy i, i potrzebujesz poprzestawiać sobie w głowie pewne rzeczy. To nie ty jesteś winny, że alkohol cię tak wciągnął, ale to ty jesteś jedyną osobą, która może cię z tego wyplątać przy odpowiednim wsparciu. Nie przez walkę, tylko przez zrozumienie. Nie przez siłę woli, tylko przez zmianę świadomości. Bo gdy zaczynasz widzieć alkohol takim, jakim jest naprawdę, nie jako przyjaciela po pracy, tylko jako toksyczną ex, która wszystko ci zabiera, jako chemiczny narkotyk tłumiący twoje emocje, to ten czar pryska. I wtedy przestaniesz, przestajesz się obwiniać. Zaczynasz się uwalniać.
Powód numer cztery, który trzyma nas w orbicie alkoholu, to to, że nie docierasz do źródła problemu. W poprzednim punkcie mówiłem, że to nie ty jesteś problemem i to prawda. Ale równie ważne jest zrozumienie, że alkohol często też nie jest jego źródłem. On potrafi być tylko objawem. To plaster, którym próbujesz przykryć coś głębszego. Ja dzisiaj wiem, że alkohol był dla mnie często narzędziem ucieczki. Nie przyczyną, tylko sposobem radzenia sobie z tym, co mnie bolało. Tak jak z bólem zęba. Możesz łykać tabletki przeciwbólowe, na chwilę to pomoże, ale dopóki nie pójdziesz do dentysty i nie zajrzysz do środka, to ból wróci i on wróci zawsze. I alkohol działa identycznie. Uśmierza na chwilę to, czego boisz się dotknąć. Złość, lęk, zmęczenie, presję, poczucie, że nie wyrabiasz, że nie jesteś wystarczający. Na moment to ucisza. A potem wraca razem z kacem, ze wstydem, z frustracją. Kiedyś byłem przekonany, że piję, bo to pomaga mi się odstresować, bo mam dużo odpowiedzialności, bo projekty, bo dzieci, bo życie, bo to, bo tamto. Ale prawda była taka, że nie umiałem odpoczywać bez, bez bodźców. Cisza mnie trochę przerażała, bo w ciszy wychodziło to, co alkohol tak skutecznie tłumił. I to właśnie było źródło problemu. Nie wino, nie piwo, nie wieczór po pracy, tylko ta iluzja, że alkohol cokolwiek rozwiązuje. Ale spójrz na to logicznie. Czy substancja, która psuje sen, może cię regenerować? Czy coś, co podnosi tętno, powoduje niepokój, może cię uspokajać? Czy coś, co osłabia koncentrację, może ci dawać kontrolę? No nie. Ale dopóki wierzysz, że może, to twój umysł będzie się trzymał tej prawdy jak koła ratunkowego. Nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że boisz się, że bez niego będzie pusto. Ja też się bałem. Bałem się, że bez alkoholu wszystko będzie szare, że nic mnie nie będzie cieszyć, że życie straci smak. Wiesz co? Życie straciło smak, straciło smak alkoholu, ale zyskałem prawdziwy smak, bo dopiero wtedy wszystko zaczęło mieć ten prawdziwy smak. Bo kiedy przestajesz krążyć wokół alkoholu, wylatujesz z jego grawitacji, to to jest ten moment, w którym odzyskujesz dostęp do emocji, do energii, do wszystkiego, co było tłumione przez lata. I nagle okazuje się, że stres da się rozładować inaczej, że złość da się wykrzyczeć, wybiegać, wyrzucić z siebie z oddechem, z ruchem, że smutek da się przeżyć, a nie go topić w alkoholu. Alkohol tak naprawdę nie jest ani przyjacielem, ani wrogiem. To jest tylko substancja. A ty, ty możesz zdecydować, czy dalej chcesz z nim walczyć, czy dalej macie trzymać w swojej orbicie, czy w końcu zejdziesz z tego ringu i wybijesz się z tej orbity. Powód numer pięć, który potrafi zatrzymać nawet najbardziej świadomych ludzi, to skoro inni mogą pić z umiarem, no to ja też powinienem móc, nie?
Brzmi rozsądnie? Tylko że to zdanie to jest logiczna pułapka, która trzyma miliony ludzi w tym samym schemacie. Przecież wszyscy piją. Wypija jak normalny człowiek, wszystko jest dla ludzi. Trzeba umieć pić. Nie chcę być fanatykiem. Znasz to? Ja znałem perfekcyjnie. To był mój taki wewnętrzny piarowiec, który mi podpowiadał te rzeczy. I był genialny w racjonalizowaniu każdej decyzji o piciu. Kieliszek po ciężkim dniu, przecież każdy tak robi. Nie szkodzi, jak to się zrobi z umiarem. Piwo po bieganiu, przecież to dobre na minerały, nawodnienie, lepsze spanie. Wino w piątek? Przecież kultura, nie nauk. No i to jest dobre dla serca. Tak właśnie działa myślenie przez analogię. Zamiast zadać sobie pytanie, czy to ma sens dla mnie, to patrzysz, co robią inni. A że inni też są zanurzeni w tej samej kulturze picia, to idziesz za tłumem. I problem jest w tym, że większość ludzi nie wie, dlaczego pije. Nie analizuje tego, tak jak ty oglądając takie podcasty. Nie zadaje pytań. Więc kierując się ich przykładem, kierujesz się nie w stronę prawdy, tylko w stronę statystyki. A statystyki są brutalne. W Polsce od czterech do pięciu milionów dorosłych żyje z problemowym piciem albo z uzależnieniem. To znaczy, że mniej więcej co szósty dorosły ma realny problem z alkoholem, ale czasem niestety o tym nie wie. To są ludzie, których mijasz codziennie. To są rodzice na szkolnym parkingu. To jest sąsiad z psem, menadżer z twojej firmy. Na zewnątrz wszystko wygląda normalnie, dopóki nie zajrzysz pod powierzchnię. I wiesz, co jest najtrudniejsze? Że ten problem nie kończy się na porannym kacu. Każdego dnia w Polsce umiera około stu osób z powodu alkoholu. To jest kilka istnień co godzinę. Kiedy ty oglądasz ten film, to gdzieś w Polsce ktoś właśnie stracił życie, które kiedyś miało być tylko trochę spokojniejsze po pracy. Porównywanie się do innych, no ja też się kiedyś porównywałem. Myślałem, czemu on może wypić dwa kieliszki i iść spać, a ja nie mogę przestać, dopóki nie skończę butelki. Czemu oni piją tak powoli, a ja muszę wypić wszystko naraz? I wiesz, co odkryłem? Oni nie byli wcale, wcale lepsi, po prostu ich granica jeszcze nie została przekroczona. Jeszcze nie została przekroczona. Alkohol działa jak grawitacja i ciągnie w dół każdego, kto zostaje w jego polu zbyt długo. Jedni spadają po roku, inni po dwudziestu, ale prędzej czy później orbitę i tak trzeba opuścić, albo w ten sposób na dół, albo w inny sposób, tak jak ja, po prostu się z niej wybić.
I wiem, co teraz część z was po- sobie pomyśli. Zaraz ktoś mi napisze w komentarzu. A mój dziadek ma siedemdziesiąt osiem lat i codziennie pije kieliszek i żyje. Albo moja ciocia ma dziewięćdziesiąt trzy lata i do obiadu codziennie pije wino i nic jej nie jest. Jasne, takie historie istnieją. Nie musicie tego pisać, ale to są wyjątki. A budowanie życia na wyjątkach to trochę jak planowanie emerytury po wygranej w totolotka. Pamiętam ten moment, kiedy przestałem pytać, czy mogę pić jak inni, bo zrozumiałem, że to wcale nie chodzi o tych innych. Niektórzy faktycznie potrafią wbić pół kieliszka raz w miesiącu i na tym poprzestać. I w porządku, niech tak mają. Ale ja zadałem sobie pytanie, czy ja chcę tak żyć? Czy to jest moim celem? Czy w ogóle jest mi to potrzebne? Bo jeśli odpowiedź brzmi nie, to po co miałbym wciąż próbować się dopasować do normy, która mnie unieszczęśliwia? To był moment, w którym coś się we mnie przestawiło. Nie chciałem już być normalny, chciałem być wolny od tego <laughs> gówna, od tej trucizny. Bo normalność to nie jest to samo, co zdrowie. W dzisiejszych czasach nienormalność jest normalnością. A bycie jak wszyscy w społeczeństwie, które świętuje ka- każdą okazję przy butelce, to raczej ostrzeżenie niż powód do dumy. Dlatego nie kopiuj schematów społeczeństwa, które sięga po truciznę, żeby się zrelaksować, zasnąć albo poczuć odwagę. Zaprojektuj własny sposób na życie. Taki, który nie wymaga niczego, co cię osłabia. Dopóki pytasz, jak inni to robią, to będziesz miał dokładnie ich rezultaty. A kiedy zapytasz, jak ja chcę żyć, to zaczynasz własną trajektorię i wyznaczasz własną orbitę. Powód numer sześć, często ten, który rozstrzyga wszystko, brzmi: jeszcze nie podjąłem decyzji. I to był najtrudniejszy moment w mojej historii. Nie wtedy, kiedy miałem kaca, nie wtedy, kiedy wstydziłem się własnych słów czy czynów po alkoholu, tylko wtedy, gdy zrozumiałem, że ciągle zostawiam sobie furtkę. Nie teraz coś zmienię, bo na wakacjach za chwilę będę pić. Nie teraz, bo zaraz święta i, i będzie trzeba się napić. A tu urodziny i nie wypada nie pić. Zawsze była jakaś okazja. Zawsze był jakiś powód, żeby tą decyzję odłożyć na jutro. A jutro, jak wiadomo, nie istnieje, nigdy nie nadchodzi. Jutro zawsze jest jutrem. I tak rok za rokiem, dekada za dekadą, pół na trzeźwo, pół w ucieczce, na rauszu. Problem nie był w sile woli, Tylko problem był w braku decyzji. W tym, że ciągle przekładałem ten moment, w którym naprawdę miałem postawić kropkę. I dopóki odkładasz decyzję o prawdziwej zmianie, dopóki zostawiasz sobie plan B, to twój umysł nigdy w pełni nie przestawi się na nowe życie. To jest jak trzymanie jednej nogi w łódce, a drugiej na pomoście. Nie popłyniesz nigdzie, tylko się zmęczysz. Albo jak y, chcesz wejść do innego pokoju, ale nie chcesz puścić tej klamki. Wiesz, co jeszcze zrozumiałem? Że brak decyzji też jest decyzją. Kiedy mówisz jeszcze nie teraz, to tak naprawdę mówisz niech zostanie tak, jak jest. A w świecie alkoholu, jak już masz problem, to oznacza jedno: niech będzie gorzej. Bo z tą substancją nie da się stać w jednym miejscu. Albo wychodzisz z orbity, albo powoli wciąga cię ta grawitacja coraz głębiej. Prawdziwa zmiana zaczyna się w sekundę. Nie w terapii, nie w wyzwaniu, nie w książce, tylko w tą sekundę, w której decydujesz przez duże D: skończyłem, nie potrzebuję tego więcej, nie chcę więcej tak żyć, zrobię wszystko, żeby się nauczyć żyć inaczej. Wybieram siebie. U mnie to przyszło nagle. To było jak takie nagłe kliknięcie w głowie. Bez fanfar, bez wielkich słów, po prostu chwila absolutnej jasności. Sekunda, w której zrozumiałem, że już nie chcę żyć po staremu. Mam dość. To nie było łatwe, ale paradoksalnie to było dosyć proste. Kiedy decyzja zapadła naprawdę, to wszystko inne zaczęło się układać wokół niej. Nie muszę już codziennie negocjować, nie muszę pytać, czy zasługuję dzisiaj na kieliszek. Po prostu żyję dalej. Jeśli chcesz poznać, jakie są twoje dodatkowe powody, które tak naprawdę trzymają cię w orbicie alkoholu, to mam dla ciebie ćwiczenie. Dwie wielkie listy. To jest proste ćwiczenie, które pomoże ci odkryć powody, dla których sięgasz po alkohol oraz wszystkie obawy, które cię powstrzymują przed zmianą. Zrób to ćwiczenie dziś, zajmie ci to dziesięć minut i koniecznie napisz w komentarzu, jaki powód cię zaskoczył najbardziej, taki, o którym wcześniej nawet nie pomyślałeś. Link znajdziesz w opisie pod filmem i pamiętaj, że prawdziwa wolność nie zaczyna się wtedy, kiedy przestajesz pić, ona się zaczyna w momencie, kiedy już nie chcesz pić. I to jest możliwe i to jest właśnie wyjście z orbity.